Serwus, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś pokażę Wam, jak ułożyć kostkę Rubik's Slide, także zapraszam. Tak więc zanim zaczniemy, mały wstęp. Coś, na co warto zwrócić uwagę, jak widzicie, mamy trzy takie same elementy o kolorach niebieskim, żółtym i czerwonym. Jak pewnie się domyślacie, skoro mamy trzy takie same elementy, występuje na tej kostce parity, ale na spokojnie to dopiero na sam koniec i pokażę Wam, jak je rozwiązać. Mały tylko disclaimer jeszcze, jeżeli chodzi o notację, bo oczywiście nie możemy tutaj obracać ścianami. Taki szybki przykład, na przykład R cztery, no to R oczywiście to jest ta ściana zgodnie ze wskazówkami ruchu zegara i będzie to wyglądało w ten sposób. R, raz, dwa, trzy, cztery i wtedy R cztery prim. Raz, dwa, trzy, cztery. Wydaje mi się, że to całkiem dobra notacja. To samo tyczy się wtedy innych ścian, ale oczywiście kiedy przyjdzie czas na algorytmy, będą one wypisane na ekranie i ja też również będę je krok po kroku pokazywał, także mam nadzieję, że nic nie pominę. A teraz przejdźmy do pomieszania kostki. Dobra, jak widzicie, kostka jest pomieszana. Zaczynamy od ułożenia białego krzyża, tak więc szukamy krawędzi oczywiście z białym kolorem. I tutaj na razie żadnej nie widzę. Tutaj mam biało-czerwoną, więc mogę po prostu obracając, nie muszę na razie na nic zważać, po prostu wstawić ją tutaj na swoje miejsce. Szukamy dalej, tutaj chyba mam... Tak, to jest po prostu biało-zielona, czyli mogę ją wstawić najpierw do góry, a potem obracając najpierw tą ścianą, potem tą, tak żeby nie niszczyć oczywiście tej biało-czerwonej, wstawić tutaj biało-zieloną. Szukamy dalej. Tutaj mam biało-pomarańczową, więc możemy najpierw, kręcąc dolną ścianą, wstawić sobie biało-pomarańczową krawędź na ścianę pomarańczową i teraz obracając ścianą pomarańczową, tak jak robilibyśmy to na zwykłej kostce, wstawić tutaj tą krawędź. I zostaje nam biało-niebieska, która, której na razie nie widzę, a która jest tutaj. No i możemy zrobić dokładnie to samo. Wstawić ją na ścianę niebieską i teraz na ścianie niebieskiej obracać. Jak widzicie, biały krzyż mamy gotowy. Teraz przejdziemy do wstawienia białych narożników, to znaczy narożników, na których występuje biały kolor. Z tym, że od teraz obracamy kostkę i układamy ją, trzymając cały czas żółtą ścianę do góry. Tak więc szukamy jakiegoś narożnika z białym kolorem, tu jest jeden i to jest biało-niebiesko-czerwony i wstawiamy go nad jego nominalną pozycję, tak aby wciąż był na żółtej warstwie.
Yy, czyli tak jak tutaj. Biało-niebiesko-czerwony powinien wejść tu i jest na swojej nominalnej pozycji. Teraz, czy będziemy kręcić ścianą czerwoną czy niebieską, nie ma to żadnego znaczenia. Ja tutaj mam już wolne miejsce, więc mogę kręcić ścianą niebieską. Zjeżdżam tym narożnikiem na dół, tak żeby połączył mi się z tą biało-niebieską krawędzią. Teraz muszę odjechać tą parą na bok, tak żeby jej nie zepsuć i wracam sobie tą biało-czerwoną krawędzią, którą odjechałem. Gdy jest już na swoim miejscu, to wracam teraz tą biało-niebieską parą i jak widzicie, wszystko ładnie mi się tutaj połączyło. Tak samo robimy z pozostałymi narożnikami. Tutaj mam biało-zielono-pomarańczowy. Wstawiam go na swoje miejsce. Tym razem mogę kręcić ścianą zieloną. Dojechałem, więc odstawiam biało-niebieską parę. Wracamy biało-zieloną krawędzią. I z powrotem mamy, jak widzicie, kolejny narożnik wstawiony. Tu gdzieś widziałem od razu o biało-zielono-czerwony. Mamy, jesteśmy w pobliżu, więc możemy od razu go wstawić. Zjeżdżamy nim na dół. Odstawiamy biało-czerwoną krawędź całą. Wracamy biało-zieloną i wracamy biało-czerwoną. I został nam ostatni narożnik, który jest tutaj, biało-pomarańczowo-zielony. Gdzieś mi zniknęła ta krawędź. Tu jest biało-pomarańczowo-niebieska, a nie zielona, dlatego coś mi nie pasowało. Zjeżdżamy na dół. Odstawiamy, wracamy niebiesko-białą krawędzią. Wracamy niebiesko-pomarań-, biało-pomarańczową krawędzią i mamy całą białą ścianę ułożoną. Jeżeli mielibyście sytuację, że żaden z tych narożników nie znajduje się u góry, tylko gdzieś powiedzmy tu albo tu, tylko nie na swoim miejscu, no to wtedy wystarczy po prostu, jeżeli powiedzmy mielibyście go tutaj, wystarczy wstawić jakiś losowy kraw-, jakiś losowy narożnik z górnej ściany i wtedy ten powinien wam wyskoczyć. Tak więc tak samo jak robilibyśmy w normalnej kostce. Teraz pora na górną warstwę. Będziemy wstawiać krawędzie zielono-pomarańczową, pomarańczowo-niebieską oraz czerwono-zieloną. Niebiesko-czerwonej na razie nie, bo jak pewnie pamiętacie, krawędź niebiesko-czerwona nie istnieje. Mamy tylko krawędź niebiesko-czerwono-żółtą. Wiem, że to dziwnie brzmi, że krawędź ma trzy kolory, ale zapewne wiecie, o co mi chodzi, także tą będziemy zostawiać na sam koniec. Nią na razie się nie przejmujemy, ale widzę, że tutaj mam krawędź czerwono-zieloną, tu w tym miejscu. I robimy to dokładnie tak samo jak z narożnikami, czyli ustawiamy je najpierw nad swoją nominalną pozycją i teraz cofamy o jeden, albo w to miejsce na zieloną ścianę, albo w to na czerwoną. Ja mogę cofnąć na zieloną.
I teraz, jeżeli cofnąłem ten element na zieloną ścianę, kręcimy czerwoną, tak aby ta krawędź połączyła się z tym narożnikiem, czyli aby była w tym miejscu. Mianowicie chodzi mi o to. No i teraz musimy wrócić czerwoną ścianą, ale nie mamy tutaj żadnego wolnego miejsca. Tak więc, co musimy zrobić? Wystarczy zrobić tak i tak. I teraz czerwoną ścianą wrócić razem z tą czerwono-zieloną krawędzią. Jak widzicie, jest ona na swoim miejscu. Tu mamy krawędź zielono-pomarańczową i robimy dokładnie to samo. Łączymy z tym narożnikiem i wracamy. I zielono-pomarańczowa jest na swoim miejscu, niebiesko-pomarańczowa też. Aha, niebiesko-pomarańczowa była już wstawiona, więc to tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o drugą warstwę. No i teraz została ostatnia ściana. Teraz szukamy y, krawędzi zielono-żółtej i ona jest tutaj i ją wstawiamy po prostu obracając żółtą ścianę. Wstawiamy ją tu, bo to będzie nasz punkt referencyjny. Ok, muszę to pomieszać, bo widzę, że już wszystkie tutaj narożniki mi się yy, połączyły, a no nie będzie to zbyt dobry przykład, bo to jest rzadka sytuacja. Tak więc dajcie mi chwilę. I tak więc dobra, pomieszałem i jak widzicie, tak jak mówiłem, zaczynamy od ustawienia zielono-żółtej krawędzi na swoje miejsce i teraz jest dobrze. To znaczy wtedy też była dobrze, tylko po prostu oba te narożniki też mi się ułożyły, a no, a to jest dość rzadka sytuacja, więc stwierdziłem, że pokażę wam co, jeżeli tak nie jest. Tak więc ja zawsze zaczynam od wstawienia sobie tutaj żółto-zielono-czerwonej krawędzi, najpierw tu. No i ją, jej musimy poszukać, ona jest tutaj, a chcemy ją mieć tutaj, ponieważ to jest miejsce, do którego wstawiamy elementy, które chcemy zamienić. I teraz mamy dwa algorytmy. Jeden, który zamienia ze sobą ten element i ten element oraz ten element. Może powinienem zrobić tak. Ten element z tym elementem zamienia oraz ten z tym, te dwa. I drugi algorytm, który zamienia ten element i ten element oraz ten z tym. Tak więc chcemy ten zielono-czerwony wstawić tutaj. Więc możemy postawić go sobie w to miejsce, zielono-żółto-czerwony. I jak wykonamy algorytm numer jeden, to on powinien znaleźć się tutaj. Te dwa nam zamieni, ale nie jest to nic strasznego, ponieważ nie są to elementy jeszcze ułożone. A wręcz są one identyczne, więc nic to nie zmieni. Tak więc wykonujemy algorytm pierwszy, który wstawi nam ten element tutaj. I wygląda on tak. R cztery, czyli raz, dwa, trzy, cztery. U trzy prim, raz, dwa, trzy. I R prim trzy. Raz, dwa, trzy. I teraz jak widzicie zielono, żółto, czerwony Znalazł się tutaj. Jak wrócimy sobie, podstawiając z powrotem zielono-żółtą krawędź na jej odpowiednie miejsce, czyli tutaj, no to widzimy, że ten, musi, ten element zielono-żółto-czerwony musi wejść tu. Więc podstawiamy sobie to miejsce na przykład tu i wykonamy algorytm, który zamieni nam tym razem ten element z tym oraz te dwa, ale tym się nie przejmujemy, bo one nie są ułożone, więc nic nam to nie robi. I algorytm drugi wygląda w ten sposób. F cztery, czyli raz, dwa, trzy, cztery, U trzy, raz, dwa, trzy i F trzy, raz, dwa, trzy. No i jak widzicie, jak wrócimy sobie teraz zielono-żółtą krawędzią, to zielono-żółto-czerwony jest już na swoim miejscu. Tak więc teraz chcemy żółto-zielony, pomarańczowy, żółto-zielono-pomarańczowy mieć tutaj i jak widzicie on, yy, on nie, nie jest tutaj. Myślałem, że już tu jest, ale nie jest, on jest tutaj. No to wykonamy algorytm, który zamieni ze sobą te dwa elementy oraz te dwa, ale to nam nic nie zrobi, czyli to jest znowu algorytm drugi, czyli F cztery, U trzy i F trzy. Zielono-żółto-pomarańczowy jest teraz tu. I jak wrócimy, jak widzicie, to nam nie zepsuło się, także teraz potrzebujemy wstawić tutaj ten zielono-żółto-pomarańczowy. I wykonamy algorytm, który zamieni nam te dwa, no i te dwa, ale jeszcze raz tym się na razie nie przejmujemy. Czyli to będzie algorytm numer jeden, czyli R cztery, U trzy i R trzy. Tylko nie wiem, czy zrobiłem w dobrą stronę, ale chyba w dobrą. Nie wiem, czy przypadkiem czegoś nie pomyliłem, ale nie, dobrze. Yy, dobrze, zielony jest tutaj. Yy, tak więc wszystko się zgadza. Yy, I teraz wstawialibyśmy pomarańczowo-żółtą krawędź. No jak widzicie, ten narożnik jest tutaj, a niebiesko-pomarańczowa krawędź jest... Nie niebiesko, tylko żółto-pomarańczowa krawędź jest w tym momencie tu. Więc wykonamy algorytm, który wstawi nam tą krawędź tutaj i zamieni ze sobą te dwa elementy. I to jest algorytm numer dwa, czyli F cztery, U trzy, coś nie tak zrobiłem, U trzy, czyli raz, dwa, trzy, ok, i F trzy. Dobra, teraz wszystko się zgadza. Zielon, żółto-pomarańczowa jest już na swoim miejscu, my ją chcemy oczywiście tutaj, czyli wykonamy algorytm, który ją wstawi tu, a te dwa nam zamieni, ale one są identyczne, więc nic nam to nie zrobi, czyli R cztery, U trzy i R trzy. No i jak wrócimy, to zobaczymy, że tutaj teraz wstawialibyśmy niebiesko-żółto-pomarańczową i ona jest już tutaj. No i musimy ją zamienić z tym elementem i zamieni nam to te dwa. Znowu algorytm numer jeden. I teraz ten narożnik powinien być wstawiony i cała kostka się ułożyła. Jak widzicie, wszystko jest już w porządku, ale nie musi tak być, więc dajcie mi chwilę. Jak widzicie, może być taka sytuacja, że mamy wszystkie elementy dobrze oprócz tych dwóch. Jak widzicie, te są w porządku, no ale tutaj coś ewidentnie nie gra. No i co w takim przypadku? Jest to oczywiście parity i możemy wykonać w tym przypadku algorytm drugi, który zamieni nam ten niebiesko-żółto-czerwony z tym, tak więc nie zobaczymy różnicy, oraz ten niebiesko-żółto-pomarańczowy z tym niebiesko-żółto-czerwonym, na czym nam właśnie dokładnie zależy. Więc jak zrobimy algorytm drugi, no to zobaczymy, że cała kostka się ułożyła, ale jest jeszcze jeden przypadek parity, którego raczej przeważnie będziemy unikać, jeżeli będziemy zaczynać od wstawiania tutaj narożnika żółto-zielono-czerwonego, ale może on wystąpić. Jak widzicie, teraz mamy dokładnie to samo, tylko tak jakby odbicie lustrzane, czyli te dwa są identyczne, w sensie i na swoich miejscach, wszystko jest w porządku, ale te dwa są zamienione. No to jest drugi przypadek parity. Jeżeli wykonamy algorytm pierwszy, zamieni on nam te dwa niebiesko-żółto-czerwone, także nie zobaczymy różnicy, oraz te dwa, na czym nam właśnie zależy. Tak więc jak zrobimy R cztery, U trzy i R trzy, to cała kostka powinna być ułożona i taka właśnie jest. To by było na tyle w tym filmie. Dajcie znać, czy wam pomógł, czy może trzeba coś jeszcze wyjaśnić. Jeżeli będzie taka potrzeba, to oczywiście postaram się to zrobić. A na dziś to by było wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!